Jeśli prowadzisz warsztat samochodowy lub korzystasz z usług takiego warsztatu, ponieważ posiadasz samochód, to za chwilę może się okazać, że nie będziesz mógł. Dlaczego? Bo małe warsztaty mogą utracić dostęp do danych pojazdów. Już we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku w pełni zacznie obowiązywać tak zwane Data Act. I już teraz przedstawiciele małych warsztatów alarmują, że pod przykrywką ochrony danych forsowane są zmiany, które uderzą nie tylko w małe warsztaty, ale także właśnie w kierowców, którzy z każdą drobną awarią będą musieli udawać się do A S O. I to nie jest tylko problem serwisów samochodowych. Data Act wpłynie tak naprawdę na każdą firmę, która korzysta z danych generowanych przez urządzenia, chmury czy aplikacje. O tym, czym jest Data Act, kogo dotyczy i jakie zagrożenia niesie zarówno dla przedsiębiorców, jak i dla konsumentów, opowiadam w dzisiejszym odcinku. Kanał ten napędza finerto, czyli prawo, podatki i finanse w jednym miejscu. Zapewniamy przedsiębiorcom kompleksowe wsparcie radców prawnych, doradców podatkowych, księgowych i dyrektorów finansowych. Jesteśmy również częścią Wise Group, w której łączymy siły dla mądrego wzrostu. Dzień dobry, witam Cię na moim kanale, na którym opowiadam o trudnych prawnych podatkowych kwestiach w zrozumiały sposób. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Data Act, czyli o nowym tworze tak naprawdę wprost z Unii Europejskiej, a jak wszyscy wiemy, Unia Europejska lubi komplikować życie zarówno konsumentom, ale przede wszystkim przedsiębiorcom, a z racji tego, że to jest kanał przede wszystkim dla przedsiębiorców, czyli dla osób, którzy tymi przedsiębiorcami chcą być, no to musimy sobie te zmiany, które są tak naprawdę wprowadzane tym Data Act, omówić, bo one dotyczą tak naprawdę każdego, zarówno większych przedsiębiorstw, jak i mniejszych przedsiębiorstw, jak i konsumentów czy organy administracji publicznej. Ja tutaj przygotowałem po pierwsze takie krótkie wyjaśnienie wprost z Komisji Europejskiej. Tutaj podkreśliłem takie najważniejsze rzeczy, natomiast zrobiłem też taki, można byłoby powiedzieć, najważniejsze kwestie dotyczące tego Data Act, czyli kiedy wchodzi w życie, kogo dotyczy, czego dotyczy i jakie są tak naprawdę najważniejsze zagrożenia związane z wprowadzeniem tego do porządku polskiego, jeżeli chodzi o ustawodawstwo. Jeżeli chodzi o pracę właśnie na, w zakresie polskiej ustawy, no to właśnie są toczone prace w Ministerstwie Cyfryzacji, natomiast no, siłą rzeczy to Data Act już ma obowiązywać od września dwa tysiące dwudziestego piątego, więc czasu jest mało i zarówno na to, żeby dostosować tą ustawę do naszych polskich realiów, a po drugie oczywiście dla przedsiębiorców, żeby się na te zmiany przygotować. No bo to jeszcze czego nie wiemy, to na pewno to, jakie będą obowiązywać kary za złamanie tego rozporządzenia czy tej ustawy dotyczącej Data Act, natomiast wiemy, że one na pewno będą wysokie. Tutaj na pewno jakieś podobieństwa z rodo jesteśmy w stanie znaleźć, więc to naprawdę trzeba podejść bardzo na poważnie do Data Act, szczególnie że dla niektórych przedsiębiorców to może być też spora szansa właśnie w rozwoju, ponieważ W teorii celem wprowadzenia tego Data Act jest również takie, można byłoby powiedzieć, wyrównanie szans pomiędzy dużym korpo a na przykład sektorem małych i średnich przedsiębiorstw, aby faktycznie mogły rywalizować bardziej na tym rynku, ale jak im to wyjdzie, no to pewnie wyjdzie w praniu. No dobra, no to przejdźmy sobie właśnie do części merytorycznej, czyli czym to Data Act w ogóle jest. Jak sobie czytamy właśnie na tej stronie z Komisji Europejskiej, no to ten akt w sprawie danych, czyli ta Data Act, to ustawa mająca na celu wzmocnienie unijnej gospodarki opartej na danych i wspieranie konkurencyjnego rynku danych poprzez zwiększenie dostępności i użyteczności danych. Akt w sprawie danych daje użytkownikom produktów skomunikowanych przedsiębiorstwom lub osobom fizycznym większą kontrolę nad generowanymi przed ni-, przez nich danymi przy jednoczesnym utrzymaniu zachęt dla tych, którzy inwestują w technologię danych. To nam oczywiście wiele jeszcze nie mówi, ale jak sobie wejdziemy głębiej w ten akt, no to już będziemy, e, wiedzieć bardziej, czego ten, e, ta ustawa będzie dotyczyć. Natomiast ja rozumiem podejście Unii Europejskiej i Komisji Europejskiej, że tego typu rzeczy trzeba regulować, bo wiadomo, pięć lat temu zupełnie inaczej wyglądało nasze środowisko cyfrowe niż obecnie. Mamy chociażby codzienny dostęp do A I i tak naprawdę każdy jest w stanie z tego A I w bardzo prosty sposób korzystać. Do tego mamy oczywiście jeszcze cały ten tak zwany internet rzeczy, tak? Czyli to tak zwane I O T, czyli wszelkiego rodzaju urządzenia, które właśnie gromadzą i przetwarzają całą masę danych. No bo tutaj możemy mówić chociażby o samochodach, które są tak naprawdę komputerami na, na kołach, czy różnego rodzaju nawet, nie wiem, lodówki, czy sprzęt właśnie A G D, gdzie wszędzie tak naprawdę mamy jakieś połączenie czy z aplikacjami, czy z chmurą i te dane tak naprawdę wędrują z jednego miejsca w drugie. No i tutaj celem właśnie ustawodawcy jest to, aby właśnie konsument miał większą kontrolę nad tym, gdzie te dane przesyła i żeby mógł faktycznie wybrać, gdzie te dane chce przekazać. Jeśli chodzi o samo Data Act, to tak naprawdę najważniejszy będzie rozdział drugi tego, e, aktu, który właśnie dotyczy tak naprawdę wymiany tych danych pomiędzy przedsiębiorstwami czy pomiędzy przedsiębiorcą a konsumentem. No i tutaj mamy właśnie takie najważniejsze informacje, jak to w ogóle w praktyce będzie wyglądało. E, no i ten rozdział drugi aktu w sprawie danych umożliwia użytkownikom, czyli no, każdej osobie prawnej lub fizycznej, która jest właścicielem albo wynajmuje, leasinguje produkt skomunikowany, dostęp do danych generowanych przez nich w wyniku korzystania z produktu skomunikowanego lub powiązanej usługi. Tam oczywiście będziemy mieli wyja-, wyjaśnione, kto jest użytkownikiem, kto jest, czym jest właśnie ta usługa powiązana albo ten produkt skomunikowany. Natomiast tutaj mamy też podane jakieś, e, przykłady. E, firma prowadzi buldożer, posiadaczem danych byłaby zazwyczaj producent buldożera, a użytkownikiem byłby przedsiębiorca, który eksploatuje ten buldożer. A jeżeli ktoś kupi podłączoną lodówkę i pobierze aplikację, która pomoże mu regulować optymalną temperaturę zawartości lodówki, potencjalnie będą dwa posiadacze danych, a mianowicie podmiot, który wprowadził lodówkę do obrotu i podmiot oferujący powiązaną usługę, aplikację i tylko jeden użytkownik, czyli właściciel lodówki. No i właśnie przede wszystkim Komisji Europejskiej i Unii Europejskiej zależy na tym, żeby właśnie ten konsument mógł e, mieć dostęp do tych danych, które udostępnia, żeby wiedział, komu te dane faktycznie udostępnia, a także żeby miał wybór, komu faktycznie te dane chce dostarczać i żeby nie było takiego, e, takiej sytuacji, że on ma tylko jednego na przykład dostawcę, do którego te dane może przekazać. No i to oczywiście dla przedsiębiorców, czyli dla nas, wprowadza dodatkowe obostrzenia i dodatkowe aspekty, o których musimy pamiętać w zakresie tak naprawdę gospodarki tymi danymi. Ja tutaj tak właśnie już w prosty sposób, skrótowo wyjaśniłem, kogo to Data Act będzie dotyczyć. Wchodzi w życie oczywiście dwunastego września dwa tysiące dwudziestego piątego, natomiast dotyczy zarówno producentów i dostawców usług związanych właśnie z urządzeniami I O T, czyli ten internet rzeczy, te wszystkie lodówki i tak dalej, wszędzie gdzie tak naprawdę mamy udostępnianie tych danych przez rzeczy, oraz ich użytkownicy, czyli ci wszyscy, którzy te rzeczy e, nabywają. Do tego mamy jeszcze odbiorców, czyli podmioty, którym użytkownicy takich urządzeń mogą udostępniać informacje, czyli na przykład właściciel jakiejś aplikacji i tak dalej, i tak dalej. Do tego organy sektora publicznego i dostawcy usług chmurowych. To nam pokazuje, że tak naprawdę to Data Act dotyczy praktycznie każdego, a to powoduje jeszcze więcej pracy dla przedsiębiorców w zakresie dostosowania swojej firmy do zmian prawnych. No i teraz tak, czego to Data Act w ogóle dotyczy? Przede wszystkim, tak jak już wspomniałem, efektywne i zgodne z prawem udostępnianie danych pomiędzy różnymi sektorami. I ma to na celu zwiększenie kontroli użytkowników nad danymi generowanymi przez ich urządzenia i zapewnienie sprawiedliwego i przejrzystego dostępu do tych danych. No i oczywiście idea jest słuszna, ja to oczywiście rozumiem, natomiast w obecnym kształcie, jak to mogłoby mieć przełożenie, jeżeli chodzi właśnie o samo rozporządzenie i to, jakie prace trwają nad polską ustawą, no ja też widzę kilka zagrożeń, które mogą się pojawić, chociażby w zakresie tej branży motoryzacyjnej, o której wspomniałem na samym początku. No ale dobra, jakie mamy najważniejsze założenia tego Data Act? Mamy chociażby artykuł dwudziesty trzeci, który zobowiązuje dostawców usług do eliminacji przeszkód utrudniających klientom rozwiązanie umowy z dotychczasowym dostawcą, podpisanie umowy z nowym dostawcą, przeniesienie danych i aktywów cyfrowych i osiągnięcie równoważności funkcjonalnej w nowym środowisku. Dodatkowo klienci powinni mieć możliwość korzystania z usług kilku dostawców jednocześnie. Czyli jeżeli jesteśmy dostawcą tego typu usług, no to będziemy musieli dostosować nasze umowy, regulaminy i ogólnie gdzieś tam model biznesowy bardzo często do tego, aby ten konsument czy ten użytkownik Bez problemu mógł na przykład rozwiązać umowę z dotychczasowym dostawcą, czy podpisać umowę z nowym dostawcą. Artykuł dwudziesty piąty określa standardy umowne, takie jakie powinny być w tych naszych umowach, czy z użytkownikiem, czy z korzystającym, czy z po prostu konsumentem. Maksymalny okres wypowiedzenia tylko dwa miesiące, obowiązkowy okres przejściowy trzydzieści dni zapewniający ciągłość usług i wsparcie w migracji, specyfikacja eksportowalnych danych i gwarancja usunięcia danych po zakończeniu migracji. Dostawcy muszą także jasno informować klientów o opłatach i ograniczeniach technicznych związanych ze zmianą dostawcy. Więc tu już widzimy, że te nasze umowy muszą być dostosowane do tego, co mówi Data Act, chociażby w zakresie maksymalnego okresu wypowiedzenia. Inaczej będziemy narażeni na konsekwencje, czyli chociażby karę pieniężną, czy zapewnić ten okres przejściowy. O tym będziemy musieli pamiętać i po prostu dostosować naszą firmę do tych zmian, a one wchodzą już tak naprawdę zaraz po wakacjach. Artykuł trzydziesty z kolei Data Act nakłada już konkretne obowiązki. Musimy chociażby udostępnić A P I, czyli te otwarte interfejsy umożliwiające integrację. Do tego musimy zapewnić równoważność funkcjonalną po migracji, czy chociażby dostarczyć dokumentację techniczną i narzędzia ułatwiające migrację. I to są obowiązki oczywiście spo-, spoczywające czy na producencie, czy na dostawcy, przede wszystkim oczywiście na przedsiębiorcy, no bo nie na konsumencie. A artykuł dwadzieścia sześć i dwadzieścia osiem Data Act chociażby zobowiązuje dostawców do informowania o procedurach migracji, formatach danych, ewentualnych ograniczeniach technicznych, plus oczywiście musimy informować klientów o jurysdykcji przetwarzania ich danych oraz stosowanych środkach bezpieczeństwa. Tu możemy oczywiście, jak sobie to czytamy i analizujemy, co tak naprawdę to Data Act nakłada, jeżeli chodzi o obowiązki na przedsiębiorców, no to widzimy tak naprawdę już podobieństwa do rodo i zakładam, że tutaj będzie bardzo podobnie. Nie wiem, jak będzie z egzekwowaniem tego typu postanowień, więc y, tu trzeba byłoby się przygotować pewnie na najgorsze, czyli że to egzekwowanie będzie silne i będzie położony nacisk na to, aby właśnie egzekwować postanowienia y, wynikające z ustawy i z tego rozporządzenia, więc tym bardziej warto byłoby się przygotować do tych zmian, które tak naprawdę Data Act będzie wymuszało na nas, jako na przedsiębiorcach i jako na dostawcach. Natomiast w teorii oczywiście dla M S P daje to jakieś tam większe szanse, żeby pokonkurować z tymi większymi, e, przedsiębiorstwami, no bo wtedy faktycznie ideą tego rozporządzenia jest to, aby konsument czy klient mógł wybrać zarówno mniejszy podmiot, jak i większy podmiot, z którym chciałby współpracować i te dane po prostu udostępniać. Więc tym bardziej nie ma co się zastanawiać i nie ma co przespać, tylko po prostu trzeba się zastanowić, czy mamy obowiązek, żeby to Data Act wprowadzić u nas w firmie i w jaki sposób mądrze to zrobić. Jeżeli zastanawiasz się, czy twojej firmy dotyczą te nowe przepisy i czy będziesz musiał na przykład tego typu obowiązki wypełniać i w jakiś sposób dostosować będziesz musiał swoją firmę do wymogów właśnie z tego rozporządzenia, to oczywiście w opisie jest link do bezpłatnej konsultacji, w ramach której zweryfikujemy Twoją sytuację i zweryfikujemy, w jaki sposób powinieneś się do tego Data Act przygotować. My mamy tak naprawdę bardzo kompleksową usługę właśnie z zakresu usług prawnych dla przedsiębiorców. Jest to tak zwana analiza zgodności, w ramach której weryfikujemy wszystkie najważniejsze obszary w Twojej firmie, które tak naprawdę mogą powodować różnego rodzaju ryzyka albo zagrożenia związane z przestrzeganiem lub nieprzestrzeganiem konkretnych przepisów. Analizujemy takie kwestie jak chociażby rodo, czy chociażby teraz Data Act, czy kwestie związane z umowami, czy one faktycznie Ciebie chronią, czy nie ma tam na przykład, jeżeli masz jakichś współpracowników na B dwa B, znamion stosunku pracy, kwestie dotyczące windykacji, sukcesji, czyli to jest takie, można byłoby powiedzieć, przeaudytowanie całej Twojej firmy właśnie w kontekście tego, czy są jakieś ryzyka, które trzeba byłoby wyeliminować, albo jakieś rzeczy, które koniecznie trzeba byłoby wprowadzić, zgodność z przepisami w kontekście konkretnych licencji, rejestrów, koncesji i tak dalej, i tak dalej. To wszystko w ramach analizy zgodności przeprowadzamy, więc to jest taka bardzo kompleksowa usługa dla przedsiębiorców, aby czuć się bezpiecznie właśnie w zakresie tych zmian prawnych, które są tak naprawdę wprowadzane z miesiąca na miesiąc. Mieliśmy najważniejsze założenia, kogo dotyczy i kiedy wchodzi w życie to Data Act, no ale jeszcze trzeba byłoby wspomnieć o czymś takim jak tajemnica handlowa i tajemnica przedsiębiorstwa. No bo jeżeli my mamy faktycznie zrównać te szanse, zarówno mniejszych, jak i większych przedsiębiorstw, tak żeby faktycznie konsument mógł te dane udostępniać komu chce i żeby mógł tych dostawców sobie dowolnie zmieniać, no to pojawia się ewentualne ryzyko dotyczące właśnie ochrony danych tych przedsiębiorstw, które takie dane musiałyby udostępniać na przykład swojej konkurencji. No i tutaj wskazane jest właśnie, że posiadacze danych mogą oczywiście wymagać zachowania poufności poprzez różnego rodzaju umowy N D A czy udostępnienie danych w formie zagregowanej. W wyjątkowych przypadkach, gdy ujawnienie mogłoby spowodować poważną szkodę ekonomiczną, posiadacz może odmówić dostępu do danych, lecz musi to odpowiednio uzasadnić. Data Act wprowadza mechanizmy rozstrzygania sporów, które mają zapewnić równowagę między dostępem użytkownika do danych a ochroną kluczowych informacji biznesowych. Czyli tutaj widzimy, że tego typu przedsiębiorstwo mogłoby się powoływać właśnie na ryzyko spowodowania tej poważnej szkody ekonomicznej i może odmówić dostępu do danych. No i tutaj właśnie warsztaty samochodowe podkreślają, że jest to ryzyko właśnie nie zrównania szans, ale bardziej jeszcze skonsolidowania tak naprawdę rynku i wycięcia mniejszych, niezależnych warsztatów od producentów czy od A S O, gdzie tak naprawdę właśnie producent, jeżeli stwierdzi, że jest ryzyko tej szkody ekonomicznej, może odmówić udostępnienia tych danych, no i tak naprawdę użytkownik samochodu nie będzie mógł pojechać do warsztatu, żeby skasować zwykłą, prostą jakąś kontrolkę, check engine czy, czy cokolwiek innego, tylko będzie musiał się udać do A S O. Nie będzie mógł korzystać z części zamiennych, tylko będzie mógł korzystać z tych części oryginalnych. No i to może spowodować, a, że po pierwsze te warsztaty no nie będą mogły funkcjonować i faktycznie te A S O będą przejmowały część rynku, albo faktycznie te warsztaty będą mogły korzystać, ale będą musiały korzystać z tego oprogramowania czy z tych interfejsów do badań diagnostycznych bezpośrednio z A S O, czyli będą musiały wydać zdecydowanie większe kwoty na nabycie tego typu sprzętu. No i oczywiście bardzo często jeszcze płacić dodatkowo jakieś miesięczne subskrypcje za korzystanie z tego sprzętu, co spowoduje dla oczywiście klienta końcowego zdecydowanie wyższe koszty usługi dotyczące naprawy czy diagnostyki naszych samochodów. Więc są oczywiście ryzyka. Ja oczywiście widzę konieczność uregulowania tego, tak? No bo obecnie faktycznie większość sprzętów generuje olbrzymią liczbę danych, które są gdzieś tam trzymane w chmurach i przekazywane pomiędzy różnego rodzaju podmiotami, więc to jest oczywiście ważne, żeby to uregulować. Natomiast warto byłoby się zastanowić, jakie to przyniesie konsekwencje dla użytkowników końcowych, tudzież dla nas, dla przedsiębiorców w kontekście wprowadzenia tych zmian w życie, no bo jak to nagrywam, mamy kwiecień, do września czas bardzo szybko zleci. Więc jeżeli przeraziło Cię trochę to Data Act i się zastanawiasz, czy jest to coś, co będzie Ciebie dotykało i będziesz musiał się w jakiś sposób do tego przygotować, to oczywiście w opisie jest link do bezpłatnej konsultacji, bo nawet jeżeli się okaże, że na szczęście Data Act Cię ominie, no to my bardzo często wyszukujemy różnego rodzaju inne obszary, które warto byłoby usprawnić, poprawić albo tak naprawdę w ogóle wdrożyć życie, aby Twoja firma funkcjonowała w sposób bardziej optymalny i bezpieczny. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Jeżeli nie chcesz przegapić tego typu e, informacji o nowych obowiązkach dla przedsiębiorców, to zachęcam oczywiście do subskrypcji, a my widzimy się już w kolejnym materiale. Do zobaczenia.